Kamińska Beata. Wysłuchane wołanie. Gdybym daru pisania nie miała, to gdzie wszystkie myśli bym podziała? Gdybym nie umiała doceniać chwili każdej, nie miałabym radości w najmniejszej sprawie. Gdybym kolory znała tylko białe i czarne, byłoby życie moje puste i marne. I nadal w pustce żyłabym nijako, oddzielała tylko noc od dnia dwojako. I drogą szłabym, gdzie meta ślepa uliczka, a zapłatą byłaby na oślep ucieczka. I skończyłabym, nie zaznając nic poza tym, gdybym nie nawiązała dialogu z Nim. Bo ja pukałam uporczywie i natrętnie. Mówiłam: otwórz, Panie, bo serce mi pęknie, bo sił już nie miałam i wysuszyły się łzy i obrzydły mi próżne, beznadziejne dni, bo zapragnęłam nawrócenia całkowitego, więc uczepiłam się płaszcza świętego. I ulitował się Pan nade mną z uśmiechem, a ja ukorzyłam się żalem, pokutą z wielkim echem. I wlał we mnie dar słów układania, namawiając jeszcze do psalmów śpiewania. I będę podążać już za nim po wieki, póki sam nie przysłoni mi powieki. Kamińska Beata.